Cześć kochani! Bardzo się cieszę, że jesteście i że razem możemy zacząć ten tydzień. Zapraszam Was na spacer do sklepu Action w poszukiwaniu nowości i o ile ostatnio miałam wrażenie, że jest ich troszeczkę mniej niż zawsze, bo no jednak zbliża nam się sezon wakacyjny i wszystko <laughs> trochę zwalnia, to pojawiło się teraz naprawdę sporo ciekawych rzeczy, między innymi bardzo praktyczne akcesoria do kuchni, na przykład te organizery. Będzie też dużo dekoracji i nowych mebli. Zerkniemy też na nowości z działu kosmetycznego oraz ogrodowego, bo kupicie tam wiele praktycznych rzeczy, które przydadzą Wam się na balkony i tarasy i pokażę Wam jeszcze nowości, które przydadzą Wam się podczas podróży. Naprawdę ciekawy odcinek przed nami, dlatego nie przedłużam i lecimy. Pierwszą nowością, jaką chciałabym Wam pokazać, jest taka podstawka. Myślę, że przyda się naprawdę w każdej kuchni. Jest wykonana z metalu i ma takie antypoślizgowe nóżki. Idealnie nada się do ustawienia na niej gorących garnków czy patelni, a że wygląda naprawdę stylowo, to nawet jeśli macie, wiecie, jakąś imprezę, bez obaw zaserwujecie na niej swoje ciepłe dania. Jej wymiar to dwadzieścia cztery na siedemnaście centymetrów, a ceną chyba Was zaskoczę, bo jest naprawdę niedroga, kosztuje zaledwie siedem złotych. Świeżutką nowością jest także ten organizer do kuchni, również wykonany z metalu. Ma trzy poziomy, a każdy z nich udźwignie dwa kilogramy. Słuchajcie, bardzo lubię tego typu produkty, bo no świetnie organizują nam rzeczy w jednym miejscu, zwłaszcza no, jeśli nie mamy miejsca na blacie. I możecie tam poustawiać na przykład ulubione kubki, talerze, przyprawy czy rzeczy, które często po prostu używacie w kuchni. Jest to świeżutka nowość, kochani, w Action. Jeszcze jej nawet nie ma na stronie, więc no pewnie powoli będzie się dopiero pojawiać. Cena też zachęca, bo zapłacicie za nią niecałe trzynaście złotych. I jeśli jeszcze nie widzieliście, to ostatnio na kanał wrzuciłam nowy przegląd tylko z nowościami właśnie z działu kuchennego, gdzie możecie sprawdzić, co ciekawego tam można teraz znaleźć i link do tego filmu macie w prawym górnym rogu. A między alejkami w Action znajdziecie też już karnisze. To naprawdę ciekawa nowość, bo od czasu, kiedy robię dla Was przeglądy, chyba nie widziałam tu żadnych. Do wyboru są dwa kolory, czarne i srebrne i jeszcze macie różne końcówki, zobaczcie. Naprawdę bardzo stylowo wyglądają, a i wiesza na nich się zdecydowanie wygodniej niż na tych z żabkami. Możecie je też rozsunąć na długość od stu czternastu do dwustu dziesięciu centymetrów i za nie zapłacicie niecałe trzydzieści złotych. Kupicie też już nowe poduszki, mają czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów i naprawdę no niezwykle ładny taki kwiatowy wzór. Poszewki są wykonane w stu procentach z bawełny, przez co naprawdę są miłe w dotyku. Dostępne w różnych takich wesołych kolorach, jest fioletowy, różowy i zielony. Jeśli chcecie dodać swoim wnętrzom no trochę świeżości i koloru, to myślę, że te poduszki z pewnością Wam w tym pomogą. Ich cena to niecałe dwadzieścia trzy złote.
Znajdziecie też już nowe pledy, ich wymiar to sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów i wydają się naprawdę ciepłe. Są wykonane z takiego miękkiego materiału i dostępne w wielu kolorach, więc na pewno znajdziecie ten, który Wam się spodoba. Dodatkowo no nie są drogie, bo kosztują zaledwie trzynaście złotych. Pamiętajcie również o naszej actionowej grupie na Facebooku, to tam wymieniamy się opiniami o rzeczach z Action. Dzięki niej nie przegapicie nic nowego. Ostatnio właśnie na przykład gorącym tematem jest nowa aplikacja Action, także by być na bieżąco, zapraszam nowych widzów do zerknięcia, a stałym widzom dziękuję za cierpliwość, bo jednak wiem, że w każdym przeglądzie przypominam o tej grupie, co może być trochę męczące, i link do tej grupy znajdziecie w komentarzu pod filmem. A już wracając do przeglądu, w Action pojawiły się nowe meble. Na początek pokażę Wam ten metalowy regał. Półki zrobione są z melaminy i moim zdaniem na przykład świetnie wypełnią Wam pusty przedpokój czy miejsce w salonie. Możecie poustawiać na niej różne drobiazgi, tam kosze, czy po prostu ustawić jakiś ładny wazon z kwiatami i już stworzycie taką elegancką i ciekawą dekorację do wnętrza. Do wyboru jest wersja jaśniejsza i jeszcze taka ciemniejsza i zapłacicie za nie niecałe sto trzydzieści złotych. I bardzo ciekawą nowością, kochani, jest też ta bambusowa półka. Ma trzy poziomy i tu macie jej dokładne wymiary. Myślę, że bardzo łatwo odmieni Wam wnętrze łazienki, więc jeśli potrzebujecie właśnie jakiegoś stylowego dodatku, to z pewnością ją Wam tam właśnie jakoś ociepli, ale też może Wam się przydać na przykład do sypialni, przy łóżku, na książki czy na budzik, albo w salonie, jeśli chcecie zapełnić pustą przestrzeń. Nie zajmie Wam dużo miejsca, a będzie naprawdę efektownie wyglądać. I tu macie dokładnie, jak ona wygląda. Zapłaćcie za nią niecałe pięćdziesiąt złotych. Z dekoracji pojawiły się te nowe świeczniki. One są szklane, na podgrzewacze i mają taki bardzo ładny, żebrowany wzór. Do wyboru jest jeszcze kilka kolorów. Kupicie je w kolorze różowym, tu jeszcze jest zielony, żółty i niebieski i zapłacicie za nie niecałe pięć złotych. Kolejną nowością, jaką chciałabym Wam pokazać, jest taka metalowa ramka. No musicie przyznać, że wygląda naprawdę efektownie i przede wszystkim niebanalnie. Jest tu miejsce na trzy zdjęcia. W środku dodatkowo jest ramka w kształcie koła, także też bardzo ciekawie to wygląda i zapłacicie za nią niecałe dwadzieścia złotych. Do łazienki pojawiła się ta głowica prysznicowa, ale nie jest taka zwykła, kochani, bo zobaczcie, ma tu taki ciekawy element dekoracyjny w postaci glinianych kuleczek. Głowica ma aż pięć funkcji, w jakiej możecie wypuścić wodę. Zobaczcie. I jej cena to niecałe dwadzieścia złotych.
Zwrócę Waszą uwagę także na te prześcieradła o wymiarze sto pięćdziesiąt na dwieście sześćdziesiąt centymetrów. Są one wykonane w stu procentach z takiej bawełny perkalowej. Jest ona wyjątkowo trwała i też wytrzymała. I takie prześcieradła są nie dość, że gładkie i przyjemne w dotyku, to jeszcze mają bardziej takie no, matowe wykończenie w porównaniu na przykład do tych satynowych prześcieradeł. Z pewnością plusem tej bawełny perkalowej jest też fakt, że no, jest ona mniej podatna na zagniecenia i jest hipoalergiczna. Znajdziecie je w wielu kolorach, a kosztują niecałe dwadzieścia sześć złotych. Bardzo dużo nowości znajdziecie też w dziale kosmetycznym. Na początek chciałabym Wam pokazać te płynne eyelinery w sztyfcie. Dzięki nim zrobicie linię przy oku. One szybko schną i jak producent tu obiecuje, no długo się utrzymują. Kosztują niecałe pięć złotych. Są też korektory w płynie, dzięki którym z łatwością zatuszujecie worki pod oczami czy takie czerwone plamki. Mają wegańską formułę i jest do wyboru kolor miodu, jasnego piasku i jeszcze orzechów włoskich. Korektor ma miękki aplikator i ich cena to pięć złotych i czterdzieści pięć groszy. I kochani, dajcie znać, czy macie jakieś wypróbowane kosmetyki z tego działu. Ja na razie wypróbowałam jedynie, wiecie, te słynne paski pod oczy z ekstraktem z ogórka i jak najbardziej jestem za. Ale ciekawa jestem też, co wy polecacie. Napiszcie w komentarzach, czy znaleźliście już tutaj swoją jakąś perełkę i podzielcie się z nami na dole. Na półki powróciły też te paski z węglem drzewnym. Mają one za zadanie usunąć zaskórniki i jeszcze oczyścić pory. W środku znajdziecie sześć pasków, one są na czoło i na podbródek i zapłacicie za nie niecałe pięć złotych. A obok znajdziecie też paski, dzięki którym no również usuniecie zaskórniki, ale te paski są akurat dedykowane do naklejenia na nos. W środku również jest sześć sztuk i kupicie je za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. I swój wielki powrót mają też te gąbki do makijażu. W środku znajdziecie dwanaście sztuk. Cieszę się, że powróciły, bo bardzo je polecałyście i wcale się nie dziwię, że trudno je było ostatnio dostać. Gąbki są w różnych kolorach i różnych kształtach, zobaczcie, i mogą być używane zarówno do makijażu płynnego, jak i pudrowego i ich cena to niecałe siedemnaście złotych. Powróciło na półki też to serum do włosów Plexcare numer cztery. Ma ono za zadanie regenerować uszkodzenia mechaniczne i włosy, które były poddane działaniu środków chemicznych. Ma również za zadanie zmniejszać łamliwość włosów. Bardzo szybko ostatnio zniknęły z półek i w tej serii możecie też znaleźć szampon i odżywkę. I za to serum zapłacicie niecałe dziewięć złotych. Świeżutką nowością na tym dziale jest również żel pod prysznic o słodkim zapachu arbuza. Butelka ma pięćset mililitrów pojemności, także no w porównaniu do innych marek naprawdę wychodzi niedrogo. Bo i Action znany jest z naprawdę niedrogich kosmetyków, więc jeśli no, jesteście ciekawi, bo cena jest naprawdę świetna, to możecie ten żel wypróbować za niecałe sześć złotych.
Chciałabym Wam jeszcze pokazać te krzesła, których no, zabrakło na ostatnim przeglądzie promocji tygodnia. Niestety nie dojechały do mojego sklepu, więc chciałabym Wam je teraz właśnie pokazać. Warto zwrócić na nie uwagę, bo mają taką aksamitną tapicerkę, łatwo się składają i złożone zajmą Wam po prostu niewiele miejsca, więc dzięki nim łatwo stworzycie te dodatkowe i wygodne miejsce do siedzenia dla gości, jeśli przyjdą w dużej ilości naraz. Do wyboru jest kolor szary, a jeśli wolicie raczej jaśniejsze tony, to pojawiły się także w kolorze beżowym. Normalnie kosztują niecałe pięćdziesiąt złotych, a już tylko do wtorku, do jedenastego czerwca zapłacicie za nie niecałe czterdzieści złotych. W Action znajdziecie także moskitierę, którą umieścicie w drzwiach. Ona świetnie Wam zatrzyma owady i w ciepłe dni no nie będą Wam tam gdzieś fruwały po pokoju. Ma wymiar sto na dwieście trzydzieści centymetrów i jest w takim grafitowym kolorze. Zapłacicie za nią niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Przechodzimy teraz na dział ze sztucznymi kwiatami, gdzie znajdziecie już takie sukulenty, ale zobaczcie, no możecie je kupić w takich dość fajnych doniczkach z wzorem zebry. Dół doniczki jest w złotym kolorze i do wyboru są takie trzy różne warianty. Ich cena to niecałe trzynaście złotych. Na półki powróciły te kominki ogrodowe, również szybko się wyprzedały, więc no teraz macie znowu ponowną możliwość ich zakupu. I na naszej facebookowej grupie pochwaliła się swoim Ania, musicie przyznać, że daje naprawdę świetny efekt, a z kolei u Jolanty kominek ten pełni funkcję no zdecydowanie dekoracyjną, bo do środka włożyła tam świecę. Także bardzo ciekawy pomysł i oczywiście obie panie serdecznie pozdrawiam. I ten kominek jest wykonany z takiej żaroodpornej stali, malowanej proszkowo, ma jeszcze osłonę przeciwiskrową i docelowo ma służyć na zewnątrz. Zapłacicie za nie niecałe sto osiemdziesiąt złotych. Na tarasy lub balkony możecie kupić takie skrzynie, mają dwieście osiemdziesiąt litrów pojemności, no i z powodzeniem możecie do nich schować na przykład, wiecie, swoje poduszki z mebli ogrodowych czy koce. Myślę, że mogą Wam też spokojnie posłużyć do organizacji, e, takich narzędzi ogrodowych. Są w kolorze czarnym, więc wtopią Wam się tam gdzieś w otoczenie. A tu macie jeszcze ich dokładny wymiar, tylko pamiętajcie, że nie można na nich siadać. Kosztują sto jedenaście złotych. I mamy jeszcze jedną nowość z działu dla zwierząt. Pojawiły się takie ceramiczne miski, idealne dla kotów. Do wyboru są trzy kolory, jest kolor beżowy, taki różowy i szary. I cieszę się, bo dawno się nie pojawiły nowe modele. Kupicie je za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy, mają dwanaście centymetrów średnicy. A jak już tu jesteśmy, to jeszcze przypomnę Wam, co możecie to kupić. Są jeszcze takie miski wykonane ze stali nierdzewnej za niecałe siedem złotych, z taką gumową podkładką. Mamy jeszcze tu takie mniejsze miski do wyboru jedynie w jednym kolorze granatowym za pięć złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy.
I te miski są również bardzo ciekawe. Zobaczcie, z powodzeniem możecie je połączyć, więc na przykład idealne takie połączenie będzie na wodę i na karmę. Do wyboru są trzy kolory. Jest kolor szary, biały i niebieski, a ich cena to osiem złotych i czterdzieści jeden groszy. Z kolei na dziale elektronicznym znajdziecie już taki stojak pod monitor. Możecie tam również wsunąć klawiaturę i co ciekawe, te stojaki mają dwa podłączenia U S B. Do wyboru są w kolorze czarnym i białym z bambusem za niecałe czterdzieści pięć złotych. A jeśli lubicie fotografować, to dostępny jest taki statyw, który nadaje się zarówno do aparatów, jak i kamer. Statyw jest aluminiowy i ma trzy nogi. Posiada taką głowicę trzy D, dzięki czemu możecie robić zdjęcia, wiecie, pod dowolnym kątem. Całość jest jeszcze zamknięta w poręcznej torbie, także no niezwykle kompaktowy sprzęt za niecałe trzydzieści złotych. Kupicie też uchwyt do smartfona, który możecie umieścić w samochodzie, wiecie, na otwór wentylacyjny za pomocą klipsa. Dopasujecie go do, do większości telefonów, bo zobaczcie, mamy tu bardzo prostą tą regulację. Niezwykle praktyczny gadżet do auta, jeśli musicie porozmawiać przez telefon lub jeśli po prostu używacie nawigacji. Do wyboru są dwa warianty kolorystyczne i jego cena to zaledwie sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I obok również znajdziecie taki uchwyt, to bardzo fajna nowość, którą naprawdę sama używam i bardzo go Wam polecę, bo jest chyba, chyba, no myślę, że bardziej praktyczny niż poprzedni, bo ten uchwyt jest na przystawkę, więc możecie doczepić go do okna, a sam uchwyt dopasujecie jeszcze do każdego telefonu, bo jest tu taki klips i też nawigację będziecie mieć zawsze pod ręką i łatwiej Wam się będzie rozmawiać przez telefon i zapłacicie za niego niecałe dziewięć złotych. A teraz, kochani, skaczemy do działu kreatywnego, gdzie kupicie już takie druty dekoracyjne. Są aluminiowe i mają półtora milimetra grubości. No trudno mi określić, do czego mogłyby Wam się dokładnie przydać, bo no niestety sama nie mam zmysłu kreatywnego, chociaż żałuję, ale wiem, że wielu z Was uzupełni nimi swoje prace hobbystyczne. Druty mają pięć metrów długości, jest naprawdę sporo kolorów do wyboru i kupicie je za niecałe trzy złote. Zerknijcie także na te zestawy do kolorowania, które są zamknięte w takim poręcznym piórniku i w środku znajdziecie aż sześćdziesiąt pięć kredek, pięć ołówków, blok, cienkopis, gumkę i jeszcze temperówkę. Bardzo duży i ciekawy zestaw i myślę, że też świetnie nada się na prezent, a kosztuje niecałe czterdzieści pięć złotych. Nowością w tym dziale są także te podwójne pisaki. Jest tu dwanaście markerów, sześć takich neonowych zakreślaczy i sześć w zwykłych kolorach, a to wszystko jeszcze zamknięte w poręcznym pojemniku i jego cena to niecałe dwadzieścia siedem złotych. I nie wiem, jak często panie wchodzą na dział z akcesoriami do malowania, ale pokażę Wam jeszcze tą nowość. Mamy tu zestaw do malowania z kuwetą malarską, z dużymi i małymi wałkami za niecałe czternaście złotych.
I tu pojawiły się także te zestawy z pięcioma sztukami mini wałków za cztery złote i trzydzieści dziewięć groszy. Słuchajcie, bardzo fajny zestaw. No jeśli na przykład chcecie odnowić swoje stare meble, słuchajcie, sama mam to za sobą i naprawdę, no aż nie do uwierzenia, ile daje zwykła biała farba. Wiadomo, jest w tym trochę pracy, ale słuchajcie, kiedyś no te meble były naprawdę porządne, grube, no często aż żal nam je wyrzucać i zamieniać, no na mimo, że modne, to jednak słabszej jakości meble, a takie odnowienie, słuchajcie, naprawdę cieszy, mówię Wam. Tu jeszcze chciałam Wam pokazać, co znajdziecie na tym dziale. Są na przykład te bardzo praktyczne teleskopowe wałki za niecałe czterdzieści pięć złotych. Siatki do malowania za dwa złote i czterdzieści siedem groszy, także naprawdę, słuchajcie, tanie są tu akcesoria. Wiaderko na farbę za niecałe jedenaście złotych. I tu jeszcze jest taki duży zestaw do malowania, jeszcze w środku jest taśma i folia za niecałe dwadzieścia osiem złotych. I tu kolejny zestaw za niecałe dwadzieścia cztery złote. Naprawdę sporo, słuchajcie, jest tu tych rzeczy, także myślę, że naprawdę nie warto przepłacać w jakichś marketach budowlanych. Do samochodu możecie także kupić tą szczotkę do felg. Dzięki nim w łatwy sposób usuniecie brud na felgach. Mają naprawdę takie mięciutkie te wykończenie i trzydzieści osiem procent poliestru jest tu z recyklingu. Kosztują dziewięć złotych i czterdzieści pięć groszy. I kochani, jeszcze na koniec takie małe ogłoszenie. No wyniki konkursu na najmilsze wspomnienie z dzieciństwa już za nami, a ja tylko poproszę te dwie panie o technikach, o zgłoszenie się, kochane, do mnie, bo otrzymałyście nagrodę wyróżnienia, a brak niestety informacji od Was zwrotnej i nie wiem, na jaki adres mam wysłać karty podarunkowe. I to tyle na dzisiaj. Wszystkim bardzo dziękuję, że znaleźliście czas, by trochę ze mną pospacerować po Action i jak zawsze Was gorąco pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko. Pa!